Siemano, tutaj mister siedem trzy pięć i oj ja pier... Dobra, dzisiaj pójdzie na ruszt gra Overspeed. I to co na, na początku sobie wybieramy auto, gra wyszła w dwa tysiące dziewiątym roku chyba. I te autko lub te ja zdecydowanie wolę te, a grałem w tą grę i wiem, że to jest szybsze. Nitro chyba nie potrzebujemy jednak. I proszę bardzo, jedziemy. No, to gra, to, no tak, tak sobie. Nie wiem, może polecać, może nie. Znaczy, fajna jest, fajna, nawet bardzo fajna powiem. Y, no właśnie, takie pogróżki nam wysyłają. Wow, ja tutaj jestem akurat... Mm, ostatni. Nie. No tam dobra. Za chwilę się podbijemy. Może. Mm, mm, mm. No dobra, czemu się... Lol, nie, normalnie się nikt nie chce ścigać, jaki żul. Ale ścigać ciekawego. No, już, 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 już. No, w końcu. O, ten, ten musi się chcieć. No i git. E, Alison widać sto piętnaście. Eee, nawet nie znam. Dobra, za opony jedziemy. Już to się akurat ładuje nawet, nie? To. Ale szybko w porównaniu do innych gier oczywiście. Myślę, że się wam spodoba ta gra. Jeśli chcecie, to nie wiem na jakiej stronie pobrać, naprawdę nie wiem, ale nie jest ona droga, dwadzieścia złotych. Tutaj sobie po prostu jedziemy. Żeby tak się ścigać trzeba, żeby wygrać z, z tymi typami. Na początku to jest bardzo, bardzo, bardzo proste, ale wierzcie, what the fuck. Naprawdę na moim poziomie, co jestem, na moim drugim profilu, to po prostu takie to jest trudne. Większość wyścigów oczywiście przegrywam, bo no, tą planszę, co już tu jestem, to akurat sam przeszłem. Tego trzeba pozjechać i wyprzedzić. Aha, i przypieprza. Dobra. I to właśnie o to chodzi. Jeździ się tak, ści-, no. Gra jest bardzo fajna, naprawdę ją polecam, ale Jak dla mnie ona jest nawet... Ona ma bardzo podobną nazwę do gry Need for Speed, bo się nazywa ta, co teraz gramy, nazywa się Overspeed, ale z Need for Speedem prawie nic nie ma wspólnego, bo w ogóle tam można... Po prostu w tej grze jest prawie wszystko inne i po prostu tutaj nawet autostrady chyba nie ma nawet, chyba. Bo jeszcze tak daleko nie doszłem, żeby to wiedzieć, ale raczej nie ma, myślę. Ten wyścig możemy wygrać, ale też się kilka razy tak zdarzało, że się cieszyłem, ojej, już wygrałem, a tu nagle w drzewo, albo w słup, albo też coś tam przywaliłem i już miałem po wygranej, już mnie w ostatniej chwili wyprzedzili, ja jeszcze próbowałem ich dogonić, ale to już takie dogonienie, to tam co mi to da. I radzę wam na tym zakręcie, jak będziecie na tej trasie, trasie się ścigać. Jak ktoś ma tą grę, to radziłbym wam zwolnić przed tym zakrętem. No i zwyciężyłeś. Naprawdę super. No. Teraz chodźmy do garażu. Opony założyłem, to będziemy mieli nam zmieniał. Patrzcie na tutaj. Aparatu. Opony. Mieliśmy sto, teraz mamy osiemdziesiąt cztery, to mieliśmy siedem osiem, to teraz jest siedem siedem, to było sto siedemnaście, teraz jest sto dziewiętnaście. Dobra, widzimy się w następnym odcinku. To było tylko wprowadzenie. Do zobaczenia.